Z tej strony Krakowski Tiger. Dzisiaj pokażemy Wam naszego CKM-a. Tutaj mój właśnie ochroniarz go testuje. Jest to ciężki karabin maszynowy do strzelania do gołych oczy. Można tutaj załadować pocisk. Jak tutaj pocisk jest załadowany, wystarczy tylko, żeby ktoś włożył rękę i go wycisnął. Równie tutaj może znajdować się również ochroniarz z kijem. Jeżeli wejdzie tu, tu nie ma zdania. Oprócz tego w tym pokoju mamy jeszcze kibel oraz mapę, na której mamy zaplanowane nasze przyszłe ekspedycje. Między innymi do opuszczonej willi, do KNU 2, czyli naszej drugiej siedziby zapasowej, oraz jeszcze do nieznanego obiektu, który odkrył niedawno mój kamerzysta. Dziękuję za uwagę. To wszystko w tym materiale. Niedługo pojawią się jeszcze inne.